Siema, ja jestem Rogalik dziewięć pięć, a to jest kolejny odcinek z serii naszego Let's Playa z Minecrafta. Dzisiaj będę pokazywał wam świątynię, którą, której zarysy już widzieliście w poprzednim odcinku, gdy pokazywałem wam kolejkę jadącą przez nasz most. Nie będzie może to jakaś wyrafinowana <clears throat> świątynia. To będzie świątynia tylko po prostu... Oj, przepraszam was. To będzie świątynia tylko po prostu po to, żeby przechodzić sobie przez portal. Po prostu nie mam czasu na budowanie większej świątyni, a chciałem wam coś pokazać. I bo planuję, w swoich planach mam jeszcze pałac Sandstone'a, który też będę chciał wam bardzo szybko pokazać. To będzie dosyć duże, tak mi się zdaje. A wiecie, poczekajcie, zrobię chwileczkę cięcie. Hmm, dobra, sorry was bardzo. Ja miałem ważny telefon. Hmm, jestem już z wami tutaj z powrotem. I dalej sobie tutaj będę dekorował, dekorował tą pseudo świątynię. Hmm, oczywiście wiadomo, że ja tutaj będę musiał dokończyć te wszystkie bale. Ale to właśnie nawet niesymetrycznie mi to trochę wyszło. O to po prostu chodzi, żeby móc sobie wejść do piekła przez jakieś normalne miejsce, a nie przez normalną jaskinię. <clears throat> Myślę, że podobają wam się moje odcinki. Dostałem już nawet parę fajnych komentarzy od użytkownika Marshall. Podobają mu się filmiki, tak mi się przynajmniej wydaje. Wnioskuję tak z komentarzy. Ale co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Hmm, skończyła mi się zapalniczka. Dobra, później to wszystko pozapalam już bez was, żebyście się nie nudzili. Hmm, to powiem wam tak, że tędy będzie zjeżdżać jeszcze kolejka. Tutaj będzie stacja. Tutaj gdzieś na dole. I tutaj do góry będą prowadziły schody do naszej świątyni. Hmm. Oczywiście teraz jest niepraktyczna ta kolejka, ponieważ hmm, jeżeli wysiadam z wózka tutaj, no przez most dalej muszę się przejść. Ale straszne są lagi. Hmm, coś dzisiaj. Aha, jakby ktoś pytał, to to jest zbudowane z czarnej wełny. To. O. Widzicie? No i teraz nie mam czarnej wełny, brawo. No i dobra. Hmm, jak widzicie, wózek tu się zatrzyma. Nie powinien. Gdybyśmy my byli w środku, to on by się na pewno tu nie zatrzymał. Spuszczamy wózek na dół i on tam sobie do za-, w zajezdni będzie na nas czekał. Tu będzie po prostu y, droga, y, będzie droga świątynna, a tu będzie droga taka wycieczkowa z tej strony mostu. Hmm, no i dobra. I jeszcze chodzi mi o to, że Poprosiłem was, żebyście powiedzieli mi, co się dzieje z tą windą. Nikt nie udzielił mi na to odpowiedzi, więc może ktoś po tym filmiku udzieli mi taką odpowiedź i powie mi, co się dzieje z tą windą. Tam widać mój domek z góry. Nawet nie ugospodarowany przez to, że musiałem zbudować ten most, bo prosili, napisał mi ktoś motywujący ktoś komentarz, żebym zrobił coś oryginalnego, nowego. Dlatego zrobiłem taki most. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku spróbuję zbudować tak samo coś oryginalnego. Nie wiem, świta mi pomysł w głowie, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć dokładnie, czy to było u kogoś na kanale, czy nie. No naprawdę oglądałem dużo kanałów let's playerów, więc nie wiem, czy to u kogoś było na kanale. W czasie, gdy będę wam opowiadał, przejdziemy się wózeczkiem. No i dobra. I tym optymistycznym akt... A, przepraszam was. Yy, jeszcze chciałem, żebyście napisali mi metodę schowania tych pochodni stąd. Tych takich wolno stojących czerwonych pochodni, które po prostu się nie przydadzą. I tym optymistycznym akcentem po prostu kończymy nasz kolejny, już dziesiąty odcinek yy, przygód z Minecraft. Jeżeli ktoś chciałby tutaj dołączyć do mnie, to proszę pisać w komentarzach lub Skype Rogalik tysiąc dziewięćset dziesięć, gadu gadu siedem trzy jeden osiem pięć dwa siedem. Można do mnie napisać, na pewno ktoś ogarnięty tutaj przyjdzie ze mną kręcić te filmiki. Jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, tylko nie tak, że jakiś jedenastolatek mi napisze, tak jak ostatnio, że on będzie kręcił. I jeżeli chodzi o współpracę, to chodzi o to, że ja coś wnoszę i ktoś coś wnosi. Nie ma tak, że tylko jedna osoba coś wnosi od siebie. Dobra, i takim to optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek przygód z Minecraft. Kolejny już dzisiaj, dziesiąty nagrałem i dzisiaj to jest już drugi, który nagrałem z Minecrafta. I kolejny odcinek z Dragon Age'a ukaże się na pewno jutro. Tak samo z Harry'ego Pottera. Dlatego proszę was o cierpliwość, jeżeli oglądacie Dragon Age'a, bo Minecrafta też muszę czasem nagrać i cieszę się z nagrywania tego Minecrafta. Dobra, bo już się zagadałem. <clears throat> Zagadałem się i tym oto optymistycznym wschodem słońca kończymy dzisiejszy odcinek przygód z Minecraft. Na razie.